Witamy Was serdecznie z Dnia Otwartego WSKFiT-u, a obecnie za niedługo będzie miało nazwę Akademia Nauk Stosowanych im. Haliny Konopackiej w Pruszkowie. Jest ze mną Adam Skotak, znany też szerzej jako Agravain.
Siemanko, witam bardzo serdecznie.
Witam Cię bardzo też serdecznie i mam okazję Ciebie trochę popytać na temat tego Dnia Otwartego. Co o nim sądzisz? Jakie masz swoje pierwsze wrażenia?
Wiecie co, no ja zostałem poproszony o poprowadzenie jednego z trzech paneli, czterech w sumie paneli, które dla nowych osób prowadziliśmy i powiem wprost, super doświadczenie, dużo młodych umysłów, takich otwartych i na pewno jest to dosyć dobra dla nas również lekcja, jako taka uczelnia, która dopiero teraz otworzyła się jako pierwsze dni otwarte. No teraz latają po całej naszej uczelni młodzi i się dobrze bawią. Już panele się pokończyły.
Mhm. Ty w takim razie jaki panel prowadzisz, skoro jesteś jednym z czterech tak jakby wykładowców?
Prelegentów. Dwa były takie, odpowiadając bezpośrednio na twoje pytanie, ja prowadziłem już ten panel z zarządzania w e-sporcie, mówiący o naszym kierunku, tak po prostu bardzo szczerze i konkretnie. I warto zaznaczyć, że dwa inne panele są takie z zakresu psychologii, no i jeszcze jeden taki administracyjny. Więc nowe osoby na studiach mogły bezpośrednio zobaczyć też wykładowców, bezpośrednio dowiedzieć się więcej o uczelni i też mogły te osoby na naszej uczelni po prostu pozaglądać w każdy zakamarek.
Okej, w takim razie Ci pięknie dziękuję za chwilę spędzoną z nami i oczywiście dziękujemy za przybycie.
Również dziękuję, to był zaszczyt.
Witam bardzo serdecznie, jest ze mną Natalia Koperska teraz. Dzień dobry.
Cześć.
Jak ci się podobają dni otwarte?
No, dużo się dzieje, frekwencja jest fajna, sala była wypełniona. Też energia, widziałam, robiłam zajęcia z takie psychomotoryki, ćwiczyliśmy sobie koncentrację, czas reakcji, no to kolejka była i fajny też mindset był wśród uczestników, żeby tryhardować, żeby podejmować kolejne próby i się testować, też rywalizacja się tam weszła w grupę. Także fajnie, fajnie, bardzo pozytywne takie emocje i fajny vibe.
Tutaj mamy dwie rzeczy z twoich ćwiczeń. Powiedz nam, co to tutaj jest?
Tutaj to zabawka, która jest bliżej ciebie. Labirynt 3D.
Ćwiczy koncentrację, ale też pomaga się wyciszyć. Pomaga rozwinąć sobie umiejętność radzenia sobie z niepowodzeniami, z frustracją.
Mhm.
Bo zabawka wygląda fajnie, wygląda śmiesznie, ale wcale nie jest prosta. Tutaj jest ileś przeszkód.
Mhm.
Zdarza się, trzeba przejść cały ten labirynt w taki sposób, żeby piłeczka nie spadła.
Mhm.
I zdarza się, nie wiem, jest tam powiedzmy 50 przeszkód, że cały labirynt przechodzisz i na trzy przeszkody przed metą piłeczka ci spada.
No tak.
A więc bardzo fajnie ćwiczę takie podejście, że dobra, zaczynam od początku, bo tu nie da się wskoczyć w trakcie, nie? Trzeba zacząć za każdym razem od początku. Ale bardzo wielu zawodników wykorzystuje takie labirynty do odcięcia się w ogóle przed startem czy przed grą. Biorą sobie i wtedy skupiają się w 100% na swoim labiryncie i wyłączają się z chaosu, na przykład na lanie, tak? Z tego, co się dzieje dookoła.
Mhm.
Gdzieś tam wyciszają głowę, wyciszają umysł.
Dobrze, dziękuję bardzo za przeprowadzoną tutaj rozmowę z też tutaj nowej nazwy naszej uczelni. Dziękuję bardzo serdecznie tutaj za rozmowę.
Dzięki.